Wycinarka do trawy, kopania rowów, przeciągania przewodów, stosowania noży o szerokościach roboczych od 30 do 50 cm, który bardzo skutecznie minimalizuje wibracje przenoszone z urządzenia na uchwyt. Wycinarka do trawy, kopania rowów, przeciągania przewodów, rozluźniania gleby. Czy wszystkie te plus inne niewymienione tutaj funkcje są możliwe do zrealizowania w obrębie jednego urządzenia? Specjalistyczna wycinarka do trawy irlandzkiej marki Groundsman TMC 26 wprowadzi Twoje usługi ogrodnicze na całkiem nowy poziom, ale po kolei. Chciałbym, aby moja wycinarka cięła na różnych poziomach szerokości roboczej oraz radziła sobie z każdym rodzajem trawy. Mówisz, masz. Wycinarka TMC 26 daje nam możliwość zastosowania noży o szerokościach roboczych od 30 do 50 cm, co 5 cm. Tutaj akurat mamy 40, tutaj 50, tutaj 45. Ba, producent daje nawet możliwość zastosowania tak zwanych noży ząbkowanych do ciężkiego wycinania darni na wrzosowiskach bądź darni wzmocnionej włóknami syntetycznymi. Istnieje również możliwość zastosowania noży dwudzielnych do wycinania wąskich pasów trawnika, które wykorzystywane są do budowy ścian darniowych na trawnikach wielopoziomowych bądź też bunkrów golfowych. I głębokość zanurzenia noża możemy sobie regulować dowolnie w zakresie od 0 do 7 cm. Tylne koło skrętne pozwoli nam na wycięcie trawy o dowolnym wzorze. Co ciekawe, to koło można również zblokować do jazdy po linii prostej, czy też wycinania po linii prostej. Zakładam ogrody i przydałoby mi się urządzenie, które nie tylko wytnie trawę, ale na przykład przeciągnie przewody, wykopie rowy, poprawi odprowadzanie wody poprzez aerację liniową czy podziemny drenaż. Nasuwa się powiedzenie, jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Ale czy na pewno? Jedynym elementem, który ulega wymianie podczas przezbrajania w dowolny tryb, czy to jest aeracja, czy to jest rozluźnianie gleby, czy kopanie rowów, czy przyciąganie kabli, to jest nóż. I tutaj mamy te noże. To jest jedynie frakcja tych noży, które mamy dostępnych. Na przykład nóż do kopania rowów, nóż do rozluźniania gleby, nóż do przeciągania kabla.
Kompletna pancerna konstrukcja urządzenia pozostaje niezmienna. Wykorzystujemy jedynie funkcjonalność tego oscylacyjnego ramienia, do którego podłączamy czy przezbrajamy w tryb różnych funkcji, które rozwijają wszechstronność tego urządzenia. Chciałbym, aby moja wycinarka nie telepała tak podczas pracy, była lekka, zwrotna i wygodna w obsłudze. Czy to marzenia? Nie do końca. W wycinarce do darni Groundsman TMC26 zastosowano zaawansowany system antywibracyjny, który bardzo skutecznie minimalizuje wibracje przenoszone z urządzenia na uchwyt. Firma Groundsman zainwestowała bardzo duże środki w urządzenia do badania poziomu wibracji całego ciała i hałasu, po to, aby praca wycinarką Groundsman była lekka, wygodna i przyjemna dla ucha. Czy moja wycinarka poradzi sobie w każdych warunkach i z każdym trawnikiem? Są miejsca, gdzie trawa jest nierówna, trawnik jest nierówny, wyboisty, generalnie jest dużo nasadzeń, więc dużo jest manewrowania, miejscami mam troszeczkę pod górę. Ta wycinarka sprawdzi się w każdych warunkach. Masywne koła z pełnej gumy o średnicy 30 cm zapewniają maszynie doskonałą przyczepność. Odpowiednie umiejscowienie osi napędowej zapewnia wycinarce maksymalny stosunek przyczepności do masy i sprawia, że to urządzenie jest bardzo dobrze wyważone, zarówno pod względem pracy, wydajności, jak i manewrowania. Chciałbym, aby moja wycinarka była łatwa w konserwacji i prosta w budowie, dla wygodnego serwisowania. Niezawodny i prosty konstrukcyjnie układ jezdny wraz ze skrzynią biegów i sprzęgłem w kąpieli olejowej zaprojektowano i wyprodukowano ze szczególnym naciskiem na minimalny zakres prac serwisowych po stronie operatora. Punkty smarne zostały zaprojektowane tak, aby wyprowadzenie smarowniczek było na zewnątrz, w bardzo wygodnym miejscu do okresowego smarowania, tutaj oraz tutaj, między innymi. Aby dostać się do pasu napędowego, wystarczy zdemontować jedynie te cztery śruby mocujące osłony. Proszę bardzo. Kilkanaście sekund i mamy dostęp do kół pasowych i pasu napędowego. W kolejnych materiałach wideo będziemy pokazywać naszą wycinarkę z zastosowaniem różnych noży, czy tam ostrzy. Efekty pracy na tych ostrzach zobaczycie na własne oczy, doświadczycie, jak wydajna jest nasza maszyna.
I jak wiele potrafi, jak bardzo jest wszechstronna. Dzisiejszym gościem tej prezentacji była ta oto specjalistyczna wycinarka. Mówię z premedytacją wycinarka nie do trawy, ponieważ jest nie tylko do trawy, ale i do kopania rowów, do przeciągania przewodów, do kładzenia rur nawadniających, do rozluźniania gleby, do aeracji liniowej, irlandzkiej produkcji Groundsman TMC 26. Asortyment producenta jest bardzo szeroki, są również inne modele wycinarek o innych funkcjonalnościach z dużo mocniejszymi silnikami, więc zapraszam. Aeratory, zbieracze do wykorków i tak dalej. Zapraszam do kontaktu. Jeżeli podobała Wam się ta prezentacja, łapy w górę, dużo ciekawego materiału już wkrótce. Zapraszam również na naszą grupę na Facebooku PROSAT Maszyny Ogrodnicze, gdzie nasi serwisanci, zarówno jak i ja, odpowiemy na wszelkie nurtujące Was pytania, wszelkie wątpliwości rozwiejemy, mam nadzieję. KOSIARKA.PL. Pozdrawiam.